Łukasz, co było? Świetnie zaczęliście tę przygodę w europejskich pucharach. Dla wielu zawodników Legii była to jednak pierwsza przygoda. Dla ciebie, ty jesteś tutaj starym wyjadaczem, ale co było kluczem do wygranej i jak można było zarazić kolegów, że w tym debiucie na europejskich parkietach, żeby pokazali swoją wartość i nie przestraszyli się?
No, trzeba wierzyć w to, co robimy od pierwszego dnia, że mamy tam swój system, że wiemy, jak mamy grać i dzisiaj rzeczywiście zagraliśmy naprawdę trzy kwarty, nawet bardzo dobre. Później trochę ta intensywność spadła, mieliśmy jakieś tam problemy, ale najważniejsze, że wytrzymaliśmy. Każdy z chłopaków dał od siebie coś i fajnie zaczęliśmy te przygody z wyjazdową wygraną, więc chcemy dorównać piłkarskiej Legii.
A nie było obaw po pierwszych minutach, gdzie gospodarze akurat trafiali, wam nic nie szło, 8-0 i obudziliście się po chwili.
No tak, dokładnie. Zaczęli bardzo mocno, ale wiedzieliśmy o tym, bo przegrali ostatni mecz w lidze bardzo sromotnie, więc mieli wielką energię, ale trener wtedy mądrze zmienił sposób obrony i wróciliśmy do gry, więc na pewno to były ciężkie, dobrego początki.
Dzisiaj trafialiście trójki tak, jak nie trafia się nawet na Bemowie.
No tak, ale też mieliśmy te pozycje, więc na pewno jesteśmy drużyną, która bardzo dobrze rzuca i na pewno będziemy z tego korzystać.
Wygrywacie z drużyną, która uchodzi na parkiecie jeszcze jej, która uchodzi za faworyta tej grupy, więc teraz z górki będzie.
<laughs> Spokojnie, teraz na pewno mamy tydzień przygotowań do kolejnego meczu, natomiast fakt, że trzy kolejne spotkania gramy u siebie i ta sytuacja jest dobra, ale absolutnie nie możemy się tym zadowalać. Jeszcze długa droga przed nami.
A teraz na pewno kibice też będą chcieli, żebyście grali w ten sposób, no bo jednak dzisiaj zagraliście naprawdę kapitalnie w lidze.
No też będziemy tak chcieli grać, więc na pewno wiemy też, gdzie popełniamy błędy, staramy się je eliminować i tak jak powiedziałem, drugi sezon jeszcze przed nami, wiele spotkań i dalej musimy być skoncentrowani.
Świetny mecz, Kula, ale trener widziałem, że troszeczkę ochrzanił się chyba za tą decyzję w końcówce spotkania, kiedy trochę pospieszyłeś się z tym rzutem, ale to było spowodowane tym, że dzisiaj czułeś moc, bo z dystansu trafiałeś niesamowicie.
No, prowadziliśmy 9-8 punktów na minutę do końca. Byłem całkowicie otwarty. Może nie była to najlepsza decyzja. Czasem tak się mówi, że jak trafiasz, to jesteś bohaterem, jak nie trafiasz, to dostajesz Reprymendę, także no, tym razem była reprymenda, natomiast no, na pewno nie wszedłem w ten mecz najlepiej, natomiast starałem się dawać jak najwięcej dobrego drużynie i gdzieś tam dobra obrona, zbiórki napędzały później atak.
Właśnie fantastycznie zagraliście na deskach, bo rywale mieli problem ze skutecznością, a wyrywaliście te piłki, czasem w ataku też ponawialiście te akcje i plus 20 prawie w trzeciej kwarcie to było kapitalne.
Przyjechaliśmy na teren Oradei, więc wiedzieliśmy, że to będzie ciężkie spotkanie, że trzeba będzie dać tak zwany extra effort, czyli dodatkowe zaangażowanie, trzeba będzie gryźć parkiet. Myślę, że dzisiaj to robiliśmy, wyszło to dobrze i też wynik pokazuje, że naprawdę jesteśmy groźną drużyną.
No, ten rywal na pewno na parkiecie, na papierze wydaje się cały czas niesamowicie mocny. Wydawało się, że to będzie właśnie faworyt grupy, którym cały czas może być. Natomiast dzisiaj to, jak zagraliście odważnie, walecznie, to pokazuje, że to wy macie całkiem duże szanse, żeby z tej grupy wyjść do następnego etapu rozgrywek. Fakt, że to dopiero pierwsze spotkanie.
Na pewno drużyna z Rumunii jest bardzo mocna, mają mnóstwo doświadczonych zawodników, dobrych graczy. Natomiast myślę, że my tutaj przyjechaliśmy w roli takiego underdoga i pokazaliśmy się po prostu z bardzo dobrej strony, tak? Nie przyjechaliśmy tutaj dostać łomot, tylko po prostu wygrać ten mecz i może nie pokazaliśmy tego od pierwszej minuty, bo nie najlepiej weszliśmy w ten mecz, natomiast później pierwsze te emocje opadły i graliśmy bardzo dobry basket.
Weekend macie wolny, natomiast w środę gracie u siebie z Węgrami. Tutaj na pewno publiczność warszawska będzie liczyła na waszą wygraną, na kontynuowanie tej serii. Zresztą tak jak piłkarskiej Legii, która po wygranej w Moskwie zwyciężyła również na swoim boisku z Leicester.
Oczywiście będziemy starać się podążać krokami piłkarskiej Legii, natomiast no, my na pewno będziemy liczyć mocno na wsparcie kibiców u nas na parkiecie, a my po prostu będziemy dawać z siebie dalej wszystko i starać się wygrać każdy kolejny mecz.